W sobotę pani Barbara Skrzypek umarła. Minęło kilka godzin i Jarosław Kaczyński, tak, ten obłudnik Jarosław Kaczyński występuje w partyjnej przybudówce, w partyjnej telewizji i przez godzinę ujada i wiąże przesłuchanie w prokuraturze pani Skrzypek jako świadka z jej śmiercią. Kim trzeba być, żeby śmierć drugiego człowieka wykorzystać w tak cyniczny, obłudny, haniebny sposób? Jarosław Kaczyński w sobotę występuje w partyjnej telewizji i po tym występie absolutnie wszyscy politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią o tym, że to wina naszej koalicji piętnastego października, że to pani prokurator Wrzosek ją zaszczuła i tak naprawdę przez to przesłuchanie pani Skrzypek nie żyje. My ze sobą rywalizujemy. My możemy dyskutować, my możemy się nie zgadzać, my możemy się pokłócić, ale są pewne granice i powinny być pewne zasady. Nie robimy polityki na trumnach i na grobach innych ludzi. A Jarosław Kaczyński, tak jak wcześniej Antoni Macierewicz, zaczął tańc- tańczyć na grobie pani Barbary Skrzypek. Niegodziwość to najmniejsze, co można powiedzieć w tej sprawie.